I know gold is not enough.
No i siemaneczko w kolejnym odcinku w grze Siege Up. Także jak pamiętacie, z drugą gierką, znaczy z pierwszą gierką po samouczku poszło bardzo sprawnie. Teraz mamy ten zamek. Zaraz sobie zobaczymy, na jakiej to zasadzie jest. Czy musimy sobie armię wytworzyć, czy mamy jakąś już gotową. Okej, dobra, nie ma co przedłużać. Sobie zaczniemy. Tutaj mamy bitwa w górach z jednym silnym przeciwnikiem. Nie pozwól mu się zastraszyć. A, i tu będziemy mogli sobie nowych wojowników robić. <laughs> Rycerza, tak? Ale dobra, pierw zajmiemy się tą misją. Także zobaczymy, jak pójdzie. Czy łatwo, czy jednak będzie trzeba się namęczyć. Okej, mamy. Obrona zamku nie jest łatwa. Musimy zdecydować, którzy żołnierze mają ruszyć pierwsi. No właśnie. Mury mogą zostać tylko zniszczone przy użyciu maszyn obleżniczych. Okej, jak to wygląda? Aha, tutaj mamy tylko tylu. I mamy ten zamek cały zniszczyć, tak? Dobra, tu mamy wieżę. To może, żeby nie wysyłać wszystkich tak na, wiecie, na śmierć, można powiedzieć. Weźmy sobie, nie, zaznaczmy tak. Nie, jeszcze nie tak. Troszkę inaczej. Tu. A tych na tą wieżę. A jeszcze tutaj, no sobie tak. Przy każdym kliknięciu trzeba jeszcze raz to naciskać. Dobra, weźmy teraz. Albo można tak? Tutaj. I teraz zobaczmy. Może wezmę tam ich wyślę, żeby niszczyli. Tak, zróbmy tak, tak. Tych tutaj. A katapulty. No nie, czemu to tak właśnie? O. Katapulty tutaj, bo tutaj mają na wieży coś strzelającego.
Okej, tutaj też żeśmy popuścili. Nie, o to mi chodzi. Wyżej, wyżej strzelajcie. Tutaj chodźcie. Tutaj wyżej. A wy? No właśnie, tutaj jest... Nie zaznacza mi tych, tylko też obok. Tych u góry bierzcie. Dobra, weźmy tutaj od frontu. Tutaj, że mnie z boku strzelają, to wiecie, to nic tam się nie dzieje, ale tutaj jeszcze. O, tutaj jest ta maszyna. A i tam dalej jest, kurczę. Strzelać tam, dobra. Teraz tam dalej jeszcze. Okej, patrzcie, mało mi nie zostało. Teraz trzeba wchodzić do nich. Tutaj. Dobra, niszczmy to, żeby się ten nie wytwarzali. To będzie dobre. Dobra, tutaj myślę, że poszło. Pójdzie, pójdzie. Nawet łatwo. No w sumie więcej ich miałem swoich żołnierzy. Dobra, teraz na spokojnie sobie tutaj załatwmy ich. Nie będę tu pewnie strzelać. Można sobie wszystko zniszczyć, żeby więcej mieć. Nie wiem, bo to punkty tak, no zaliczone po prostu do misji, tak? Jeszcze to mnie strzela, dobra. Praktycznie sami łucznicy mi zostali i katapulty. No nieźle. Tam jeszcze stoją, może sobie ich załatwimy, co? No, idziemy. Na murach stoją. Myśleli, że z tej strony będę. Nie. To kusznicy. Chyba lepsi są.
Dobra, bo tu mnie strzela. Już nie chcę się bawić. Można jeszcze te domki zniszczyć. No i dobra, został ten na tutaj. To można go rozwalić. Szkoda, że go tak bardzo nie widać, co nie? Bo to... Dobra, jeszcze mi tutaj... Ale dobra. No spokojnie wygraliśmy. Teraz na zamek. No i wykonana misja, fajnie. Można szybciej wykonać, ale wiecie. O, tu jeszcze dwóch moich stoi. Nie zauważyłem. 5 minut. Dobra, lecimy co z kolejną rundą. Także to wykonane i tutaj mamy. No, a, będziemy mieć nowego wojownika, tak? Rycerz chyba. Bitwa w górach z jednym silnym przeciwnikiem. Nie pozwól mu się zastraszyć. Zastraszyć. Dobra, lecimy, nie ma co czekać. O! Czy będę mógł teraz łódź już używać? O, i łowić ryby. Super. Ho, ho, ho. Wygląda na to, że nasi zwiadowcy zajęli. Coś się chyba pomyliło komuś. Zajęli dwie kopalnie rudy w pobliżu. Tak, kopalnia rudy pomoże nam przetrwać, jeśli damy radę ją obronić. Okej, dobra. Działamy szybko. Dwóch chłopów. Stawiamy, żeby jedzonko było. Czekajcie, czekajcie. Łuczników. I tak. Tutaj, panowie. Dwóch do drewna na razie. Jedzenia, jedzenia brakuje. Aha, tu widać. Przeciwników. Nie, czy to są moi? Moi. My czerwonymi jesteśmy. No dobra. Tu mamy kopalnię, to trzeba ją też pilnować, tak? Dobra. Koledzy, do drewna. I teraz tak. Jednego, niech sobie tutaj. Trzeba jeszcze postawić właśnie to. Można tutaj, co nie? Koło tego. O, i zobaczcie. Co to jest? Jak on się nazywa ten?
Tutaj mamy, a, szermierz. No, spoko, z tarczą taki. A tu mamy włócznik, dobra. Także weźmy sobie też oznaczmy, żeby oni sobie tutaj przychodzili. No i dobra, zbieramy. Zrobimy jeszcze sobie domki, domki. Drewno, drewno, dobra. Jasne, tylko ja sobie go chcę tutaj gdzieś postawić. O, tutaj może. Ja wiem, że zwiększa populację. Do drewna, do drewna. A jedzenia też mało. Tak? A, bo tu jest jeszcze jeden. No tak, tylko farmę trzeba zrobić. Kolejną. No, no, jeszcze. Dobra, jest. Mogę tutaj? Mogę. Super. Gdzie jest ten jeden koleś? A, idzie. Sam poszedł. O, widzicie. No i dobra, na spokojnie. To będzie trochę dłuższa ta misja, mi się wydaje. O, patrzcie, już. Kurczę. No, niestety. Będzie coraz ciężej. No idźcie, idźcie. Patrzcie, nie poradzą sobie? Czy poradzą? Poradzą. <laughs> O nie, tutaj trzeba ich narobić, tych żołnierzy. Znaczy wojsko, tak? Drewno. Jeszcze jednego sobie zrobię. Tutaj na farmę. I będzie ok. Tam ci zaraz tak padną mi. I tutaj idź, kolego. No. Co? Czego nie chce się zaznaczyć? A, bo tu dwóch jest już. To co ja, jak ja patrzyłem? To do drewna. Jedzenia, jedzenia. Wiecie co? Jeszcze bym się skusił na jedno, bo mi tutaj widzę, patrzcie, jedzenia brakuje strasznie. Dwóch i niech idą. O, i teraz będzie spoko. Już. O nie, stąd przyszli, zobaczcie. Więcej domków.
No, powiem wam, że tutaj będzie troszkę... A ci stoją, się patrzą. Dobra, trzeba zacząć robić. Jeszcze domek jeden. No, pamiętam właśnie w tych grach, co kiedyś grałem, to też mnie denerwowało to, że zanim sobie coś zbudowałem, znaczy jakoś tam, wiecie, armię, to mnie atakowali co chwilę, co chwilę. Kurczę, to jedzenie. Szybciej, szybciej, dawajcie to jedzonko. Ale można sobie tych zrobić. O, 10 niech będzie. Idźcie tutaj, pilnujcie tą kopalnię, chociaż wy. I tak, tu 10. Tutaj możemy 5. No i tych łuczników też 5. Dobra. Na razie jest spoko. Jeszcze bym się zdecydował na jedną farmę. Do drewna jeszcze jednego. A ja jeszcze domek zrobimy, żeby było można więcej robić właśnie ludzi. Idź do drewna jeszcze, kolego. I zróbmy jeszcze ten jeden domek. O. No i spoczko. No i tą farmę, tak? Mogę tutaj gdzieś jeszcze sobie? Chyba nie mogę. Zróbmy tutaj. To żeby blisko było, tak? Do całego tego ratusza. I dwóch tych ziomków. No i będzie chyba ok. Aby teraz robić z żołnierzy wojsko, tak? Ok. Dobra, chodźcie tutaj. Idźcie tam, idźcie. Może tu już wszyscy stańmy. Z tej i z tej idą, także... Jeszcze zrobimy jeden. Na wszelki wypadek. Ok, robimy sobie 5 tych. 3 mogę tych. No zobaczcie, trochę ich mam. Gorzej jak mury będą. Nie, no nie będą, bo nie mam... Jeszcze nie mogę robić katapult właśnie.
Zrobimy na maksa ile mogę. Tutaj. Wolę mieć więcej niż potem, wiecie, że mi zabraknie. No i przegram. Dobra, jedzenia jest ok na chwilę obecną. Drewna, drewna więcej. Nie no, zobaczcie. Zrobię na maksa. Już domków nie będę budował. Także ile mogę, tyle zrobię. Zróbmy tych sobie. Oni są mocniejsi. O. Nie mogę już. O, ale armia normalnie. Dawajcie na nich. Wszyscy. Nie mają szans. Już nie mogę, dobra. To bierzemy tą armię, idziemy. Co będzie, to będzie. Najwyżej przegram. Czekajcie, niech jeszcze dojdą. Myślę, że jeszcze w tej rundzie nie będzie aż tak ciężko, bez przesady. Weźmy sobie i zaznaczmy. O. Idą. Co chwilę atakują, no. Weź się nie zdenerwuj. Dobra. Idziemy. Wiecie co? Trochę boję się, że z tej przyjdą. O. Ale zaraz sobie dorobimy. Akurat mi trochę ich padnie. A to chyba tutaj już jest główne. A chciałem tam pójść jeszcze zobaczyć, wiecie? Poczekajcie, nie będę jeszcze rozwalał ratusza im. Pójdziemy jeszcze tam, zobaczę.
Czekajcie, bo mnie tu strzela ziomek. Dobra, pójdźmy tu jeszcze sobie. To powiem wam, no, nie wiem, no nie wiadomo na co się szykować, jaką tą armię robić. Ale myślę, że właśnie lepiej zrobić więcej i sobie na spokojnie wygrać. Tylko jeszcze jestem ciekaw, czy tutaj coś będzie. A nie, chyba stamtąd tylko przychodzili. Tak, a to na spokojnie. Ja się tak zestresowałem, narobiłem ich. Okej, rozwalamy standardowo. Zobaczcie, ile mam już surowców. Super. O, patrzcie, wybudowali. Czyli mogą sobie budować normalnie. Zobaczcie, znowu postawili. Ale wszyscy, nie stać w lasach. Strzelamy. Cały czas produkuję. No ale już przegraliście, niestety. Fajna gra, powiem wam. No ale boję się następnych misji. Tutaj mają jeszcze ten. Baraki, dobra. Zawsze zapominam. Dobra, mamy wygraną. Zniszczę jeszcze sobie to. A, dobra, już za późno. Także kolejna wygrana. Sukces. 12 minut. No tutaj już troszkę dłużej się zeszło, ale jak najbardziej wygrana, tak? No i dobra. Także ten odcinek sobie już zakończymy. W kolejnym zagramy pewnie kolejne dwie rundy, chyba że, no, że będą, wiadomo, potem będą dłuższe te misje, no to wiecie, też nie chcę takich długich odcinków robić. O, i teraz będziemy mogli sobie już te robić wieże. Dwóch władców zdecydowało się na sojusz przeciw... O, przeciw nam. Musimy im przypomnieć, kto jest prawdziwym władcą tej wyspy. No to już będzie chyba dłużej, dłuższa misja i cięższa, bo będzie dwóch na jednego. No troszkę się tego obawiam, no ale dobra. Już mniej więcej wszystko wiem, co robić, od czego zaczynać, żeby to właśnie wojsko większe robić. No i co, zobaczycie to w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko będzie tak, jak sobie zaplanuję. A na tą chwilę to będzie tyle. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.